Cześć! To co? Bierzemy się w końcu za te wyczekane czasy gramatyczne? Ale zanim wejdziemy w formy, struktury i końcówki, kilka słów ode mnie. Bo jeśli uczysz się angielskiego dłużej niż tydzień, to bardzo możliwe, że samo sformułowanie czas gramatyczny wywołuje u ciebie spięcie w barkach, jakbyś właśnie miał, miała wejść na egzamin, albo co gorsza, na minę. I ja to doskonale rozumiem, bo przez lata wmawiano nam, że język to jest taki system, który trzeba rozgryźć, że każda sytuacja ma tylko jedno poprawne rozwiązanie, to co jest w kluczu oczywiście. Że jak pomylisz czas, to znaczy, że nie znasz angielskiego. Ale czy na pewno? Czy naprawdę chodzi o to, żeby wszystko się zgadzało? Żeby każde zdanie miało właściwą datę produkcji i numer seryjny? Hm? Czasem zastanawiam się, skąd w nas taka potrzeba kontroli. To ciągłe dążenie do precyzji, do porządku, do wpisania języka w równanie. Najlepiej w równanie, tak. Czy język naprawdę musi być matematyczny? Bo w języku przecież nie chodzi tylko o strukturę. Chodzi o znaczenie. Chodzi o emocje. Chodzi o moment.